Wiele z Was jest w takiej sytuacji, że nie ma celu określonego, nie ma określonego kierunku, nie ma tego swojego wielkiego marzenia wyklarowanego i być może to jest ten pierwszy punkt, który hamuje Was przed zaczęciem działań. I powiem Wam tak, nie jesteście w tym samotne, ponieważ wiele osób czuje, że chciałoby coś zmienić w swoim życiu, czuje, że chciałoby żyć inaczej, w inny sposób to życie sobie zaprojektować, ułożyć czy przetransformować. Natomiast nie jest w stanie wyklarować swojego celu. I ja Wam troszeczkę powiem o świadomości tego, może nie tak bardzo o rzeczach technicznych, o których też czasami mówię, w jaki sposób dojść i sprecyzować swój cel, swój kierunek transformacji, swój cel, swoje pragnienie zawodowe, ale powiem Wam to, jak to wygląda troszeczkę od strony świadomości. Przede wszystkim musimy zdawać sobie, dziewczyny, sprawę, że nasz ekosystem boi się rzeczy nowych, tak? Czyli jakby chroni starą konstrukcję, robi wszystko, żeby porządek został zachowany, żeby zmiany, które nadchodzą, no były zmianami jak najmniej bolesnymi, jak najmniejszymi tak naprawdę. Zobaczcie, jak się dzieje coś w życiu dużego, duża, olbrzymia zmiana, to nie ma znaczenia, czy ona jest dla nas dobra, czy ona jest dla nas zła, jak my ją odbieramy. Natomiast bardzo duże znaczenie ma to, że taka zmiana po prostu zachodzi, czyli na przykład możemy jechać na świetne wakacje, mieć zaplanowane wakacje, ale podróż na przykład z małym dzieckiem będzie nam zajmować 12 godzin, no i wtedy my mamy olbrzymi stres już przed wyjazdem na te wakacje, pomimo że te wakacje są same w sobie fantastycznym celem i fantastycznym pomysłem. I dokładnie tak działa ten mechanizm, że my gdzieś na głębokim poziomie zdajemy sobie sprawę z tego, że po pierwsze, jeśli my podejmiemy decyzję, a uwaga, wyklarowanie swojego kierunku to już nam zaczyna pachnieć tym, że decyzja będzie podjęta, że jeżeli podejmiemy decyzję, no to podejmujemy także odpowiedzialność, to bierzemy odpowiedzialność. Jeżeli w tej chwili jesteście w dużej stagnacji, nie wiem, na utrzymaniu męża przez 100 poprzednich lat, albo nie wiem, w jakiejś innej bardzo fajnej, komfortowej sytuacji, która komfortową wydaje się tylko z boku, to wiedzcie, że każda taka duża zmiana będzie dla waszego ekosystemu zmianą, no właściwie trudną do przejścia, bardzo trudną do przejścia. Czyli trzeba mieć głęboką świadomość, że zachowanie status quo, czyli zachowanie tej stabilności jest dla ekosystemu bardzo ważne, no bo on działa w jakiś tam kierunkach. I teraz tak, my na przykład chciałybyśmy zacząć określać nasz nowy kierunek, naszą nową destynację, nasz port docelowy, ale gdzieś podświadomie czujemy, no bo my to czujemy, że po pierwsze będzie trzeba podjąć decyzję, po drugie trzeba będzie wziąć odpowiedzialność, po trzecie będzie trzeba dostosować życie do tej decyzji, no dziewczyny, taka jest rzeczywistość, a po czwarte to, czego my dzisiaj nie robimy być może, bo jeżeli jesteśmy w stagnacji, to jakby mam na uwadze, że być może nie robicie, to jest ruch, czyli to jest działanie. Ruch, działanie dzisiaj kojarzy się w większości z Was z czymś negatywnym, dlatego że działanie w oporze, działanie bez swobody jest rzeczywiście trudne i ja absolutnie to rozumiem. Nikt nie chce więcej działania, które generuje obciążenie, które generuje nadmierne zmęczenie, czyli proces jest bardzo prosty i klarowny z perspektywy świadomości. Możesz mówić, że chcesz zmiany, ale dla ciebie ta zmiana nie jest najlepszym biznesem, dlatego że jeżeli ty od kilku lat siedzisz w tym samym punkcie, nawet tej pracy etatowej, to ta zmiana, musisz mieć naprawdę dużą świadomość i duże pragnienie wewnętrzne. To pragnienie powinno być nawet większe tak naprawdę niż chęć zostania w tych starych butach. I dopiero wtedy tak naprawdę jesteś w stanie podjąć decyzję o tym, żeby pójść w kierunku swojego celu, czyli ponieść te koszta, ponieść, jakby zaakceptować te historie, które mogą się wydarzyć, które umysł ci podsuwa i rzeczywiście, jeśli nie będziesz dotykała, rozpuszczała po drodze lęków, nie będziesz umiała sobie z nimi radzić, to ta droga będzie bardzo ciężka. Ale na szczęście, słuchajcie, nie jest to jedyna opcja. Więc przemyśl sobie to, przeczuj sobie to i zastanów się, gdzie Ty dzisiaj jesteś. Dziękuję Ci bardzo za uwagę i zapraszam do następnego wideo.